Hej, dzisiaj odpowiem Wam o trochę innym temacie niż do tej pory, bo będzie o fraktalach. Fraktale to taki wdzięczny temat, bo za pomocą w sumie niewielkiej ilości kodu można uzyskać bardzo fajne efekty. Pomysł jest taki, żebyście spróbowali sobie napisać taki swój własny program. Wcześniej mieliśmy odcinki o zapisywaniu grafiki do formatu PPM, no i teraz możecie spokojnie wykorzystać tą wiedzę i zapisać ten fragment kodu, który Wam dzisiaj przedstawię, po to, żeby sobie wygenerować swoje własne fraktale. No to zaczynamy. Czym te fraktale są? Więc fraktale to <clears throat> są takie obiekty, które generalnie są bardzo skomplikowane. Ich charakterystyczną cechą jest to, że są samopodobne, to znaczy jeden fragment tego obiektu jest podobny do całości i można tak rekursywnie powtarzać to podobieństwo, ale od czego się to zaczęło? No w roku 1904 żył Koch, który zajmował się właśnie fraktalami. Wykonał on podział odcinka właśnie w taki sposób, jak widać to tutaj na ekranie. Spójrzcie tu koło mnie. Sekundka. O właśnie, tak będzie lepiej. Spójrzcie tu koło mnie. Tam na samej górze macie odcinek, który jest złożony z czterech prostych, z czterech odcinków. I one są w taki charakterystyczny sposób podzielone, że ta środkowa część jest wybrzuszona. Teraz jak weźmiemy sobie każdy z tych odcinków i dokonamy transformacji takiej, że każdy z tych prostych małych odcinków będzie przetransformowany w taki sam kształt, czyli również z takim wybrzuszeniem w środku, to zobaczycie, że powstanie figura, która będzie miała właśnie taki bardzo skomplikowany kształt, a nazywamy ją krzywą Kocha. I to osobą znaną z utworzenia tego kształtu po raz pierwszy był Hayek von Koch. Tu na dole macie link do strony, gdzie możecie trochę więcej o tym poczytać. Oczywiście zachęcam, żeby sobie trochę pogrzebać w sieci więcej na ten temat, a spójrzcie proszę, jak wygląda taki odcinek dla różnych stopni tego pokrycia. No bo jak my sobie na samej górze, widzicie, podzielimy ten odcinek w pierwszej generacji, to tam, o tu moja ręka nie może sięgnąć, ale tam właśnie na górze w linii numer 2 mamy podział odcinka na taką tak zwaną pierwszą generację, potem mamy drugą generację, trzecią, czwartą, czyli im częściej, im więcej razy podzielimy sobie ten odcinek, tym więcej będziemy mieć, tym bardziej skomplikowany będzie to kształt. No i to jest taki charakterystyczny kształt dla fraktali. Dlaczego? Dlatego, że popatrzcie, jeżeli byśmy tak Wykonywali taki podział w nieskończoność, no to wtedy otrzymamy kształt fraktalny, czyli linię brzegową, która ma nieskończoną długość. No zresztą wiąże się z takim tematem, kiedyś jak o fraktalach się opowiada, to się często mówi o takim przykładzie, że taką fraktalem występującym w przyrodzie jest linia brzegowa. To znaczy, jeżeli sobie weźmiemy z niewielką dokładnością linię brzegową, na przykład jakiejś wyspy i zaczniemy mierzyć jej długość, no to oczywiście możemy zmierzyć jakoś tą długość, ale jak będziemy zwiększać dokładność tego pomiaru, to ta długość będzie rosła. No i to oczywiście ma swoje konsekwencje takie, że to możemy zwiększać w nieskończoność, to znaczy no aż dojdziemy do pojedynczych jakichś cząsteczek na linii brzegowej, co oczywiście jest nie za bardzo możliwe, szczególnie w pomiarze linii brzegowej, ale jakby stopień skomplikowania rośnie w sposób taki właśnie, że aż do nieskończoności. Dobra, no to idziemy dalej. No i teraz, jeżeli weźmiemy sobie teraz, popatrzymy na taką krzywą przy wzrastającym stopniu skomplikowania, to można wykonać taki wlot w tą krzywą i zobaczyć, że ona jest samopodobna w nieskończoność. Ta animacja po lewej stronie, którą mamy tutaj, ona pochodzi z Wikipedii i została wygenerowana oczywiście, to jest troszeczkę takie małe oszustwo, ponieważ to jest zapętlony GIF. No i ten GIF, on oczywiście idzie w kółko, tutaj nie ma mowy o tym, żebyśmy wykonywali taki wlot w nieskończoność w tej chwili, ale przez to, że figura jest samopodobna, to takie zapętlenie można zrobić. Tu po prawej stronie macie jeszcze gwiazdkę, która również w taki sposób jest dzielona jak krzywa Kocha. No i to są fraktale jednowymiarowe. W dwóch wymiarach mamy podobnie do czynienia z obiektem, który nazywamy trójkątem Sierpińskiego. To znowu jest również bardzo ciekawy obiekt. Popatrzcie, mamy trójkąt po lewej stronie i jak go będziemy rekursywnie dzielić i jakby usuwać z niego takie dziury, tak jak w serze szwajcarskim, o to jest dobra analogia, to otrzymamy obiekt, który jest samopodobny. I znowu mamy w prawym dolnym rogu wlot w taki fraktal. No ale nie tylko trójkąt, może być również kwadrat, który ma wydrążone takie dziury w sposób rekursywny i wtedy otrzymamy coś, co nazywamy w literaturze dywanem Sierpińskiego. Takie dywany zostały również wykonane w trzech wymiarach i w trzech wymiarach będzie to dywan Sierpińskiego, który nazywamy Menger Sponge, czyli kostkę Mengera. Tutaj ktoś mi ostatnio zwrócił uwagę, serdecznie pozdrawiam, że to jest troszeczkę inny obiekt niż dywan Sierpińskiego. W dywanie Sierpińskiego wydrążamy dziury w taki sposób. W Menger Sponge mamy tak jakby negatyw tego obiektu. No, w każdym razie Spójrzcie proszę, po lewej stronie mamy przykład takiej kostki w trójwymiarze wyrenderowanej bardzo ładnie, zresztą po prawej stronie też, przy pomocy jakiegoś programu 3D, więc jest potencjał dla tych, którzy są zainteresowani modelowaniem i używaniem programów do 3D, żeby sobie coś ładnego pokazać. Tak czy siak jest to przykład również obiektu o jakimś tam wymiarze fraktalnym, o budowie fraktalnej, który nas wprowadza w ten świat. Innego typu fraktale to są fraktale iteracyjne, fraktale IFS. Tu macie poniżej literaturę, możecie spojrzeć do książki Kudrewicza, to jest chyba najfajniejsze źródło dotyczące tego typu fraktali. To są fraktale, które są wygenerowane przez takie iteracyjne powtarzanie przekształcenia. Wybieramy sobie jeden z punktów na powierzchni i w sposób iteracyjny za pomocą jednej macierzy wykonujemy transformację tego punktu i krok po kroku ta transformacja przenosi nas z punktu do punktu i możemy sobie te fraktale narysować. I jakby rodzaj tej transformacji definiuje nam obiekt, który powstał. No, po lewej stronie macie paproć, paproć Bensleya, tak ona się nazywa, a po prawej macie choinkę, tak? No, można sobie takie zadanie oczywiście wykonać. Polecam, w książce Kudrewicza jest podany algorytm, również tutaj na blogu umieściłem pełen kod, więc można sobie zajrzeć. Ale fraktale, które nas będą interesować, to są fraktale typu Mandelbrota, czyli fraktale, które powstały jako wynik pracy matematyka żyjącego jeszcze w roku 2010. Mandelbrot, co dla wielu z Was może być niespodzianką, że jeszcze kilka lat temu można było go posłuchać. To jest Benoit Mandelbrot, który był matematykiem, od około roku 1957 pracował w firmie IBM, co jest też interesujące, że jego jakby takie koneksje biznesowe. On zajmował się iteracjami funkcji zespolonych i do nich używał komputerów. No i na czym to polegało? Iteracje funkcji zespolonych to były po prostu iteracje funkcji na przestrzeni liczb zespolonych. Czyli jak mamy przestrzeń liczb zespolonych, gdzie na osi X mamy liczby rzeczywiste, na osi Y mamy liczby urojone, to dla każdego takiego punktu można iteracyjnie wyliczać wartości jakiejś funkcji. No i Benoit Mandelbrot wykonywał to w przypadku jakiejś tam określonej funkcji, którą miał do zbadania i opowiadał o tym, że w którymś momencie postanowił, a może sobie narysuję po prostu, ile takich kroków potrzeba, czy co się dzieje tak naprawdę w trakcie takiej iteracji na przestrzeni liczb zespolonych. No i wykonał taką iterację, wyrysował to w formie mapy i zobaczył niesamowity wykres. A jeszcze dwa słowa, skąd ja to wszystko wiem. Akurat tego nie wszystko tutaj wiem z Wikipedii, a wiem z wykładu, który Benoit Mandelbrot wygłosił w ramach Czyli tych 20-minutowych, bardzo interesujących wykładów. Polecam, można sobie ten wykład obejrzeć w sieci. Naprawdę warto posłuchać tego człowieka, no niesamowity, niesamowity człowiek, niesamowite badania, no niesamowite życie, które poświęcił na to, żeby badać tego typu obiekty. A jakie wykresy otrzymał? No, spójrzmy najpierw na równanie, którego iteracyjną postać badał. Jest to równanie z równa się z kwadrat plus c, a wykresy, które otrzymał, tak, to powinienem teraz ten wykres pokazać. A, to przecież będziemy to montować. Wykresy, które otrzymał, wyglądają tak. No i teraz jaki jest algorytm? Więc dla każdego piksela na ekranie liczymy wiele razy z równa się z kwadrat plus c. Spójrzcie proszę na to oryginalne podpisane przez Mandelbrota równanie z równa się z kwadrat plus c, które nie jest trudne, ale ono ma jedną taką cechę charakterystyczną, że to jest równanie wykonane na liczbach zespolonych. Czyli to z równa się z kwadrat plus c to nie jest po prostu zwykłe liczenie takiej funkcji, bo trzeba to z kwadrat i dodawanie wykonać tak jakby na wektorach, tak? Przy czym z podniesione do kwadratu, tu po prawej stronie tego równania, to jest podniesienie do kwadratu liczby zespolonej, czyli troszeczkę inaczej się to wykonuje, ale o tym za chwilę. Krótko mówiąc, dla każdego piksela na ekranie liczymy wiele razy z równa się z kwadrat plus c, gdzie c jest jakąś stałą i teraz liczymy to na przykład powiedzmy maksymalnie 1000 razy. I teraz jeżeli ta liczba, jeżeli końcowe z, które otrzymamy, jest większe niż jakieś maksymalne, to kolorujemy na biało, jeśli mniejsze, to kolorujemy na czarno. Ja się spotkałem jeszcze na wykładzie z modelowania z takim określeniem, że to jest algorytm uciekinierów, że to z może uciec albo może zostać w obrębie jakiegoś z max, no i wtedy kolorujemy w zależności od tego na jakiś kolor. Tam jeszcze można pokolorować w zależności od ilości tych iteracji, które były potrzebne do osiągnięcia Zmax. No już wariacje tego algorytmu są różne i tu zachęcam, żeby trochę o tym doczytać. Krótko mówiąc, wykres wygląda tak. No i to jest niesamowite, dlatego że ten wykres jest bardzo, bardzo skomplikowany, a przecież równanie, które mieliśmy, wygląda tak. To jest możliwe, że takie wykresy są schowane w takim równaniu. No okazuje się, że tak, że ten nasz algorytm dokładnie generuje tego typu wykres. No to spójrzmy jeszcze, co innego można zrobić z fraktalami Mandelbrota i tu macie przykład trochę galerii takiej efektów związanych z tymi równaniami. Tu w prawym dolnym rogu dalej macie tego żuczka, to się nazywa w ogóle żuczkiem Mandelbrota. Powyżej macie prawdopodobnie jakieś wariacje tego żuczka, tylko w innym zakresie liczb zespolonych. Bo spójrzcie proszę, ja wybrałem tutaj, gdzie mamy tego Mandelbrota po lewej stronie, o tego, to ja wybrałem, znaczy jest wybrany pewien początek, koniec, tak? Czyli jak mamy tutaj Mamy tutaj początek, koniec tego żuczka w przestrzeni liczb rzeczywistych, w przestrzeni liczb urojonych. I teraz w zależności od tego, jakie sobie wybierzemy ten początek i koniec, na przykład możemy wybrać tylko ten fragment i wtedy ten fragment też będzie żuczkiem, ale możemy wybrać na przykład ten malusieńki fragment i wtedy powiększenie tego będzie dla nas widoczne. I tego typu efekty oczywiście są robione. Ludzie robią tak zwany wlot we fraktala, który zaraz też zobaczycie. Są jeszcze fraktale Julii, czyli fraktale też tej samej rodziny, tylko z innym równaniem, czyli to równanko, które macie tutaj, o, to tutaj można delikatnie zmodyfikować, na przykład wybrać sobie inne C, możecie sami spróbować, może komuś się uda, wtedy zapraszam do wysłania mi jakichś fajnych efektów. Jeżeli ktoś zrobi swój własny fajny fraktal, to ja oczywiście bardzo chętnie go na kanale pokażę i tutaj o nim opowiem. No i teraz jak mamy coś takiego, spójrzmy na animację. Animację, która jest wlotem we fraktala. Ja teraz mówiąc o tym jeszcze tej animacji już zaraz Wam pokażę, więc to jest na przykład animacja wykonana przez naszych studentów kilka lat temu z Wydziału Fizyki i Astronomii, gdzie mamy wlot we fraktala typu Mandelbrota i widzicie tutaj kolejne generacje tych fraktali, tego fraktala, w których widać powiększenie. No oczywiście można byłoby tak powiększać w kółko. Tu pokażę kolejną animację. To jest animacja, w której mamy znów bardzo fajne efekty związane z ruchem w obrębie fraktala Mandelbrota, gdzie ruch jest opisany na krzywych sklejanych. No i może być oczywiście też wlot w bardzo jakby bardzo dalekie zakątki fraktala Mandelbrota. Tu mam taką animację 10 do której? Do 184. No i wykonanie takiej animacji nie jest proste, dlatego że ono wymaga oczywiście tego, żebyście powiększali, znaczy zawężali bardzo obszar badania tej przestrzeni liczb zespolonych, a to powoduje, że trzeba pracować z małymi liczbami. A praca z małymi liczbami jest bardzo trudna, to znaczy no, liczby, które mamy w naszym komputerze, one są oczywiście liczbami ograniczonej precyzji. Więc my w naszym komputerze nie mamy liczb tam 10 do minus 180, tylko trzeba do tego użyć specjalnej biblioteki. Pójdźmy teraz dalej, więc przypominam algorytm. I no, żeby go wykonać, to trzeba wiedzieć, jak działają liczby zespolone. Więc w przypadku liczb zespolonych krótka powtórka, mamy część rzeczywistą A, część urojoną B, to I występuje tylko jako taki znacznik, który pokazuje nam, która część jest urojona. No i zapis liczby może być taki jak liczby wektorowej, czyli zapisujemy po prostu a i b osobno. To jest operacja mnożenia i dodawania. W przypadku dodawania jest tak jak przy wektorach, osobno dodajemy część rzeczywistą, osobno urojoną. W przypadku mnożenia jest inaczej, wymnożyć trzeba zgodnie z algorytmem podanym tutaj, to znaczy liczba zespolona o części rzeczywistej a urojonej b mnożona przez liczbę zespoloną o części rzeczywistej c urojonej d, to będzie AC minus BD i w części rzeczywistej, a w części urojonej b razy c dodać, przepraszam, a razy d. No i w ten sposób to można sobie oczywiście wyprowadzić, ja tego nie będę tutaj robił, a użyć można na przykład struktur, o których mówiłem ostatnio na jednym z tutaj z filmów prezentowanych dla Was. No i algorytm, który można znaleźć na Wikipedii, jest algorytmem iteracyjnym. Zwróćcie proszę uwagę, że nie jest on wcale trudny, znajdziecie go właśnie na Wikipedii, a jak go zaimplementować? Więc dla każdego piksla na ekranie, gdzie mamy px i py, popatrzcie, że my możemy mieć na przykład piksle od 0 do 1280, od 0 do 720. To mamy wtedy taką przestrzeń liczb px, py. Czyli dla każdego takiego piksla, powiedzmy, że bierzemy sobie pierwszy, który tu jest w lewym górnym rogu, ma on składowe 0, 0. Najpierw skalujemy nasze składowe, czyli wyliczamy sobie x0 i y0 znajdujące się w jakiejś przestrzeni liczb zespolonych. No to na przykład dla x0 to będzie od minus 2,5 do 1, dla y0 to będzie od minus 1 do 1. No i jeżeli sobie przeskalujemy, no skalowanie nie jest trudne, to trzeba oczywiście przeliczyć x0 na przestrzeń od minus 2,5 do 1. Jak to wykonać? No to oczywiście najpierw trzeba, jeżeli mamy x0 od 0 do powiedzmy do 1280, to dzielimy przez to 1280. Wtedy otrzymujemy liczbę od 0 do 1. Następnie, mając liczbę od 0 do 1, mnożymy przez jakby rozmiar tego naszego przedziału, w którym chcemy to mieć. Tym rozmiarem w tym przypadku jest 3,5, bo od minus 2,5 do 1 jest 3,5. Wtedy dostajemy liczbę od 0 do 3,5 i przesuwamy o minus 2,5. I w ten sposób mamy od minus 2,5 do 1, czyli końcowym wzorem jest coś takiego. No i potem bierzemy jakieś dwie zmienne x i y, które są zmiennymi tymczasowymi, zmienną iteration, która ma wartość 0, maksymalna liczba iteracji w tym przypadku będzie 1000 i wykonujemy pętlę, która będzie wykonywana tak długo, jak długo x kwadrat dodać y kwadrat jest mniejsze niż 4, czyli ten rozmiar tej liczby iterowanej będzie mniejszy niż 4 i iteracja jest mniejsza niż maksimum iteracji. No i liczymy zgodnie z naszym wzorem, który jest tutaj. Jak sobie weźmiecie ten nasz wzór z równa się z kwadrat plus c i go rozpiszecie zgodnie z tymi przepisami na mnożenie i dodawanie liczb zespolonych, to otrzymacie taki rezultat. Czyli liczymy sobie x kwadrat plus y kwadrat plus jakieś x0, gdzie x0 to jest część rzeczywista tej naszej liczby c tutaj pierwszej, tak? Bo to jest liczba jakaś tam stała. Następnie y równa się 2 razy xy dodać y0. Wszystko mamy dane, tak? Przypominam, x0, y0 to są składowe tej liczby c tutaj. No i wtedy na sam koniec iteration równa się iteration plus 1 i to wykonujemy tak długo, jak długo są spełnione te warunki, o których mówiłem, i na koniec kolorujemy z palety kolorów na przykład, jeżeli mamy iterację, maksimum iteracji, to możemy sobie te 1000 jakby iteracji możliwych końców pokolorować po prostu, czyli wybrać z jakiejś palety kolorów i narysować kolor, punkt w punkcie, piksel w kolorze, tym kolor z palety wybranej przez tą numer iteracji w punkcie XY. To umiecie robić, bo już robiliśmy PPM-a. No i tu macie przykład właśnie z listy naszej, tej dodatkowej zadań, to dla moich studentów. Możecie wykonać to zadanie teraz w ramach ćwiczeń i za wykonanie takiego prostego Mandelbrota będzie 10 punktów, więc naprawdę warto spróbować. Myślę, że po tym wykładzie powinno być to możliwe. No i nie tylko fraktale Mandelbrota są ciekawe, tak jak mówiłem, mamy krzywą Kocha, kostki Menger Sponge'a, fraktale trójwymiarowe, fraktale typu Julia, właśnie tu macie taką Julię, polecam sobie poczytać. No, można wykonywać wlot w różnego typu fraktale, tak, tutaj właśnie będę pokazywał jakąś animację teraz. No i macie przykład fraktala Mandelbrota w 3D, który jest fraktalem nazywającym się Mandelbulb. Tu macie wlot w tego typu fraktal. No i koniec, dziękuję bardzo, to wszystko na temat fraktali. Zapraszam do kolejnych odcinków i do usłyszenia. Tak, jak macie jakieś pomysły albo swoje własne fraktale, to wysyłajcie do mnie, kontakt macie. Zapraszam do subskrybowania kanału i polubiania filmów. No i tyle, do usłyszenia w następnym odcinku.